Dzień dobry, nazywam się Jacek Górski, jestem opowiadaczem historii Dolnego Miasta w Gdańsku. Nasze stowarzyszenie działa na Dolnym Mieście już od kilkunastu lat, a od dziesięciu lat prowadzimy stronę internetową w w w kropka opowiadacze historii kropka p l. Taki serwis dolnomiejski, w którym przekazujemy różne informacje dotyczące historii Dolnego Miasta, współczesności Dolnego Miasta, a czasami też wychodzimy w przyszłość. I w związku z tym, że mamy dziesiąte urodziny naszego portalu, pomyśleliśmy sobie, że zrobimy prezent. Z jednej strony sobie, ale z drugiej strony prezent wszystkim tym, którzy chcieliby pójść w nasze ślady i stworzyć podobną stronę. Stronę dotyczącą być może własnej dzielnicy, być może własnej ulicy, być może własnego miasteczka, być może jakiegokolwiek innego tematu, ponieważ śmiem twierdzić, że już po dziesięciu latach mamy pewne doświadczenie i możemy się tym doświadczeniem i tą wiedzą podzielić z wszystkimi tymi, którzy chcieliby pójść w nasze ślady. To będzie przepis na stworzenie portalu internetowego na licencję opowiadaczy historii. Więc to, co się tutaj za chwilkę będzie działo, to co niektórzy może troszeczkę spojrzą na to z humorem, z żartem uśmiechną się, ale mam nadzieję, że w ostateczności niektórzy z Państwa podejmą decyzję tak, chcielibyśmy zrobić podobny serwis, a być może niektórzy wręcz przeciwnie, stwierdzą, że to nie jest dla nich. I to też będzie dobry efekt tego mojego dzisiejszego wystąpienia, bo opowiem także o plusach i opowiem o minusach tworzenia takich stron. I od razu na początku też zapowiem, że to będzie tylko i wyłącznie rzecz dotycząca treści takiego serwisu. Nie będziemy poruszać informacji związanych z technikaliami, a zatem nie będziemy dotykać tematu adresu strony internetowej, hostingu, miejsca na serwerze, gdzie to wszystko będzie się znajdowało. My bardziej skupimy się na tym, od czego jesteśmy opowiadaczami historii, czyli na tym, jak te nasze historie w internecie, na stronie internetowej przekazywać. I żeby to zrobić według licencji opowiadaczy historii, to potrzebne mi będzie kilka elementów. Ja sobie tych kilka elementów tutaj przyniosłem w tym moim pudełeczku i po pierwsze, żeby stworzyć portal, potrzebna będzie piłeczka ping-pongowa. Po drugie, żeby stworzyć portal, potrzebny będzie zegarek. Po trzecie, żeby stworzyć portal, przyda się rolka papieru toaletowego. Także proponujemy, żeby mieć w zanadrzu kalendarz, kłódkę, i to taką, żeby można było ją otworzyć i zamknąć, talię kart i na samym końcu coś, co nam się jeszcze przydać, gazeta. Stara czy nowa, ważne, żeby była. I z tych oto elementów stworzymy sobie za chwilę wspólnie tutaj na żywo dla wszystkich portal. A zrobimy to w taki sposób. Powstawię sobie tutaj trzy takie Stojaczki. I na tych stojaczkach wyłożę literki P, O, R, T, A i L. Mam nadzieję, że wszystko widać. P, O, R, T, A, L. I żeby w łatwy sposób zapamiętać przepis na stworzenie portalu według opowiadaczy, będę posługiwał się tym właśnie, nazwijmy to sobie szyfrem. P, O, R, T, A i L. To zaczynamy od pierwszej literki. P jak co? No więc kiedy my przygotowaliśmy się do startu naszej strony, tak naprawdę na początku mieliśmy pewien plan. P jak plan. Pewien pomysł. P jak pomysł. Pewien P. P jak projekt. I zebraliśmy się w naszej grupie opowiadaczowej i zaczęliśmy się zastanawiać, o czym my tak naprawdę chcielibyśmy pisać, jakie treści chcielibyśmy pokazywać, jakie treści udostępniać i w jaki sposób. Bo jedną z pierwszych rzeczy, którą warto zrobić, to warto się zastanowić, czy ktoś już takiej podobnej strony nie tworzy. Bo jeżeli jest gdzieś takie miejsce w internecie, gdzie pojawiają się informacje, które związane są z tą tematyką, którą ktoś z Państwa chciałby też opublikować w internecie, to może zamiast tworzenia nowej strony warto zwyczajnie odezwać się do autora tamtej drugiej i nawiązać jakąś współpracę. Może się okazać, że będzie to zdecydowanie bardziej wartościowe niż tworzenie od podstaw drugiej strony o zbliżonej tematyce. Co więcej, powiem też, że taki pomysł dobrze by było, żeby to był pomysł na stronę, która nie będzie bardzo, bardzo, bardzo ogólna. Bo Dolne Miasto to jest część Gdańska. I gdybyśmy sobie pomyśleli, opowiadacze tworzą stronę o Gdańsku, to naprawdę byłoby to ogromne wyzwanie i byśmy się tego nigdy nie podjęli. Ale Dolne Miasto jako część Gdańska, kiedy stwierdziliśmy, że nie ma takiej strony w internecie, to to już było P jak przyczynek do tego, że zaczęliśmy zastanawiać się, zróbmy to. Zacznijmy przygotowywać się do stworzenia portalu, P jak portal, o historii, o teraźniejszości i o współczesności Dolnego Miasta. No i ten projekt, ten plan, ten pomysł, kiedy się zrodził, to potem trzeba było trochę czasu, żeby on ostatecznie zaczął kiełkować i coś z niego zaczęło wychodzić. I ja teraz sięgnę po pierwszy rekwizyt, który pokazywałem. Być może niektórzy z Państwa pamiętają, była kiedyś taka bajka Pomysłowy Dobromir. I ten pomysłowy Dobromir właśnie wykorzystywał w tej kreskówce coś takiego. Czyli była taka scenka, gdzie on się nagle zastanawiał Zastanawiał, zastanawiał i kiedy wpadał na pomysł, to ta piłeczka wydawała taki odpowiedni dźwięk i od razu było, że pomysłowy Dobromir za chwilę coś zaprojektuje. No i w takim przypadku z nami było podobnie. Myśleliśmy, zastanawialiśmy się i ostatecznie wiedzieliśmy, że chcemy napisać o historii Dolnego Miasta w różnych aspektach, chcemy przekazywać relacje z wydarzeń, które będą miały miejsce, mają miejsce na Dolnym Mieście i będziemy zapraszali na różne wydarzenia, które będą miały miejsce w przyszłości. No to dobrze, to mamy już plan, mamy już projekt i teraz zaczynamy się zastanawiać, jak te plany, te nasze pomysły, te nasze projekty przenieść do rzeczywistości, czyli to, co gdzieś tam się pojawiało w formie jakiegoś zarysu, jakiegoś szkicu, musi powoli nabierać już takiego kształtu, w jakim chcielibyśmy, żebyśmy zarówno my, jak i czytelnicy ten nasz portal widzieli. Czyli zaczynamy się zastanawiać, co na tych stronach powinno być. I to na samym początku, czyli zaczęliśmy w naszym przypadku myśleć Dolne Miasto. No to mamy ładne pocztówki z Dolnego Miasta, więc zacznijmy na pewno pisać o pocztówkach. Mamy ciekawe zdjęcia z Dolnego Miasta, to może zrobimy taki cykl Historia jednego zdjęcia. Dolne Miasto to jest historia fabryk. W związku z tym fabryki i zakłady pracy, bardzo ciekawa zakładka, którą moglibyśmy zrobić. No dobrze, ale skoro fabryki i zakłady, to też ludzie, między innymi tam pracujący. W takim razie powinna być zakładka o ludziach. I tak podejmowaliśmy te decyzje, czasami wykreślając niektóre punkty, mówiąc do siebie, no to jest ciekawy temat, ale czy my będziemy mieli coś, o czym będzie można przy tym temacie napisać? I zrobiliśmy sobie zatem taką listę, zaczęliśmy to ustawiać, zaczęliśmy to grupować w jakieś większe segmenty, no bo na takiej stronie internetowej ważne jest to, żeby to było uporządkowane, żeby w łatwy sposób można było do tego dojść, żeby w łatwy sposób można było znaleźć konkretny artykuł, konkretny materiał, który tam jest prezentowany. No i w którymś momencie już, kiedy mieliśmy ten taki zarys, ten szkic, można powiedzieć o tym, że zaczęliśmy przygotowywać fizycznie stronę. Czyli zaczęliśmy po pierwsze wybierać widok, kształt tej strony, a po drugie zapełniać ten nasz serwis treściami. No i to jest ważne, że kiedy my zastanawialiśmy się, kiedy zrobić premierę naszego serwisu, no to do tej premiery, która miała miejsce, to w naszym przypadku było łatwo zapamiętać, pierwszego czerwca, my przez kilka wcześniejszych tygodni Pisaliśmy artykuły do tego serwisu, ponieważ wiedzieliśmy, że kiedy ten serwis będzie miał swoje otwarcie, to tak naprawdę ludzie wchodząc tam mogą już przeczytać pierwsze pięć, dziesięć, a może piętnaście artykułów. I tak właśnie zrobiliśmy. Co więcej, to też były nasze początki, kiedy uczyliśmy się pisać do tego portalu, czyli uczyliśmy też umieszczać te informacje, uczyliśmy się dodawać zdjęcia, uczyliśmy się linkować. Te niektóre rzeczy były dla nas zupełnie nowe, ale dzięki temu, że rozpoczęliśmy trochę wcześniej przed premierą, no to wówczas już ta premiera, która miała miejsce w Dzień Dziecka, no mogła tych naszych czytelników od razu przyciągnąć do czytania. No to dobrze, to kiedy już byliśmy przygotowani, kiedy wiedzieliśmy, że pierwszego czerwca w Dzień Dziecka robimy sobie i wszystkim innym prezent, no to przechodzimy do drugiej literki. Literka O to jest otwarcie. Czyli to otwarcie naszego serwisu miało miejsce pierwszego czerwca i to otwarcie naszego serwisu w tym momencie ja sobie za symbolicznie pokazuję tą kłódką, bo do pierwszego czerwca serwis był niewidoczny i był zamknięty. Po pierwszego czerwca mieliśmy jego uroczyste otwarcie. Tylko że proszę zwrócić uwagę i my wychodzimy z takiego założenia. To było pierwsze, ale nie ostatnie otwarcie serwisu. Może nie powiem tu nic odkrywczego, ale proszę zdawać sobie sprawę, że tak naprawdę umieszczenie każdego kolejnego materiału w tym serwisie powoduje kolejne otwarcie serwisu. No i z drugiej strony każda wizyta naszego czytelnika, naszego gościa, to też jest zwyczajnie kolejne otwarcie serwisu. Więc musimy zdawać sobie z tego sprawę, że kiedy nastąpiła ta premiera, kiedy my tego pierwszego czerwca zaczęliśmy otrzymywać pierwsze jakieś opinie, drugiego, trzeciego także, ktoś nam na coś zwrócił uwagę, ktoś się zapytał, czy będzie konkretny temat, to już mieliśmy kolejne pomysły na kolejne otwarcia tego serwisu. No i tak żeśmy go otwierali sukcesywnie, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu i już gdzieś tam wtedy, może niekoniecznie w czerwcu, ale może już w wakacje, może po wakacjach pojawia nam się literka R. R jak rozwój. Bo kiedy tego pierwszego czerwca pojawiły się różne tematy związane z Dolnym Miastem, to w którymś momencie później zaczęliśmy zastanawiać się nad tym, w którym kierunku ten serwis powinien pójść. A zatem pojawiły się kolejne pomysły na to, co można by jeszcze dodać do tego serwisu, żeby on się rozwijał.
No bo serwis powinien żyć swoim życiem, powinien się rozwijać. Jeżeli założymy, że mamy fantastyczny pomysł i zrobimy sobie premierę tego serwisu, ale potem on tak naprawdę nie będzie się rozwijał, no to śmiem twierdzić, że czytelnicy w którymś momencie powoli, powoli zaczną od niego odchodzić, bo to będzie takie rutynowe i takie sztampowe. I na przykład w naszym przypadku było tak, że w którymś momencie, obserwując dane statystyczne, stwierdziliśmy, że mamy dość spory ruch czytelników z Niemiec. A zatem przyszedł nam do głowy pomysł, żeby nasze artykuły, które są publikowane w języku polskim, przetłumaczyć też na niemiecki. Nasz kolega Andreas, który z nami współpracuje od kilku już lat, tłumaczy dla nas pewną serię artykułów, no i wiemy, że jest to seria, którą potem osoby posługujące się językiem niemieckim mogą spokojnie przeczytać. A to będą być może na przykład synowie, córki, wnuk, wnuczka tego starszego pana, starszej pani, którzy kiedyś mieszkali na Dolnym Mieście. A może są zainteresowani ogólnie historią Dolnego Miasta z innych przyczyn i dla nich ten język niemiecki w tym momencie jest bardzo, bardzo przydatny. I można by powiedzieć, oczywiście można skorzystać z Google Translatora, czemu nie? Ale śmiem twierdzić, że nasz Andreas jest lepszy od Google Translatora, w związku z tym zdecydowanie polecamy, żeby te artykuły czytać właśnie w ten sposób, a nie wykorzystywać to rozwiązanie, które jest bardzo, bardzo popularne. Kolejny przykład. Wymyśliliśmy sobie, że mamy kilka takich zdjęć, na których mamy różne osoby. I my o tych osobach nic nie wiemy. I padł pomysł, żeby zrealizować taką rubryczkę, w której poszukujemy informacji o osobach, które są na danym zdjęciu. Czy jest to chłopiec, dziewczynka, starszy pan, kobieta? Zadajemy pytanie, być może ktoś kojarzy tę twarz, którą gdzieś tam fotograf uchwycił na jakimś zdjęciu, być może ktoś nam podpowie, kto to jest. I takie pomysły zdradzały, zdradzały się już zdecydowanie później niż sam początek serwisu, ale to też wynikało z tego, że na samym początku no nie było w niektórych miejscach nawet możliwości wpadnięcia na taki pomysł, bo to wynikało po prostu z obserwacji tego, co się działo na naszym serwisie. A zatem ten rozwój, ten ruch, który jest związany z tym, żeby cały czas myśleć o przyszłości i myśleć o tym, żeby coś się w serwisie działo, jest bardzo ważny przy tworzeniu takich stron. No to dobrze. P, O, R już jest. To teraz mamy T. T to są treści. Ot choćby właśnie taka gazeta. Taka gazeta, czyli treści z tejże gazety, które nasuwają nam pewne pomysły dotyczące tego, o czym można by pisać. No bo znowu nawiązując do tego samego początku, jeżeli zastanawiacie się Państwo nad pisaniem na konkretny temat, to też musicie gdzieś tam wiedzieć, czy będziecie mieli dużo informacji do przekazania, czy będzie tych informacji bardzo mało, bo jeżeli będzie ich bardzo mało, to oczywiście ja nie mówię, żeby takiego serwisu nie tworzyć, tylko w którymś momencie może się okazać, że po prostu wyczerpaliście temat.
I tych treści już więcej nie będzie. Akurat w przypadku Dolnego Miasta jest tak, że my naprawdę mamy jeszcze tyle materiału do opisania, że pewnie jeszcze na dwudzieste urodziny może moglibyśmy sobie powiedzieć, że jeszcze nie wszystko o Dolnym Mieście zostało napisane. Szczególnie, że niektóre rzeczy, niektóre tematy pojawiały się też dopiero później, coś odkrywaliśmy. Ktoś się do nas zgłaszał z jakimś zdjęciem, ktoś się do nas zgłaszał z jakimś artykułem i my te dziesięć lat temu o tym nie wiedzieliśmy. W związku z tym te treści są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne. Więc zastanówcie się nad tym, kiedy będziecie zastanawiali się, czy taki serwis stworzyć, czy też takiego serwisu nie stworzyć. No i skoro jesteśmy już przy literce T, to teraz bardzo ważna rzecz. Sięgnę sobie po zegarek i sięgnę sobie po kalendarz. A jak aktualizacja. Bo być może się ze mną zgodzicie. Nie ma nic gorszego niż wejście na stronę internetową, w której treści mają na przykład datę dwa tysiące dwudziesty drugi. Trzy lata temu, teraz mamy dwudziesty piąty. To znaczy, że przez trzy lata nie było żadnej aktualizacji tego serwisu, a w związku z tym myślę, że osoby, które wcześniej zaglądały na ten serwis, w roku dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym zwyczajnie od tego serwisu odeszły. No dlatego, bo tam się nic nie działo. Oni po prostu przeczytali to, co było do przeczytania, a ponieważ zaglądali na ten serwis i coraz bardziej tracili nadzieję, że pojawi się coś nowego, opuszczały go i już nigdy więcej do niego nie wracały. Więc ta literka A, czyli aktualizacja, jest naprawdę bardzo ważna i należy sobie zdawać z tego sprawę, że jeżeli zastanawiacie się nad stworzeniem strony, to musicie też pamiętać o tym, że dobrze by było, żeby ona jednak, może nie chcę powiedzieć regularnie każdego dnia, ale jednak w jakiś sposób regularnie była aktualizowana, żeby pojawiały się tam nowe informacje, bo ten czytelnik, który będzie do Was przychodził, tak jak mówię, zobaczy, o, ostatnia informacja jest wczoraj, przeczytam ją. Przyjdzie za tydzień, zobaczy, o, od mojej ostatniej wizyty przybyły dwie informacje. Jedna pocztówka, jakaś historia o ptakach. Jestem zainteresowany, przeczytam. No a tak, wróci za miesiąc i zobaczy, że jest znowu opis tej samej pocztówki sprzed miesiąca. Więc pamiętajcie o tym, bo te aktualizacje naprawdę wpływają też na to, że mamy przywiązanych czytelników. Że oni będą do nas zaglądać zdecydowanie częściej, bo są zainteresowani tym, co nowego, w naszym przypadku opowiadacze, a w tam Państwa przypadku jakikolwiek inny serwis, ma im do zaoferowania. Czy w danym tygodniu, czy w danym miesiącu te aktualizacje mogą być rzadsze lub częstsze, ale ważne, żeby były. No i dochodzimy do ostatniej literki. Nasza ostatnia literka to jest L. A literka L to jest talia kart. A w tej talii kart, ja spróbuję to potasować. Spróbujemy to potasować, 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 potasować. Dobrze. Z przodu czy z tyłu wziąć?
Dama, dama, walet, król, jeszcze jeden walet i może starczy. To są symbole tego, że żeby tworzyć portal, potrzebni są ludzie. Jeżeli chcecie się Państwo podjąć takiego zadania i tworzyć je solo, życzę temu komuś wszystkiego najlepszego, ale w zależności od tego, jaki wybierze sobie temat, to nawet pomimo najszczerszych chęci może się okazać, że on nie podoła. Dlatego zdecydowanie radziłbym, żeby przy tworzeniu jakichś większych tematów, a w przypadku Dolnego Miasta to jest naprawdę duży temat, w przypadku większych tematów mieć grupę osób, przyjaciół, znajomych, podobnych pasjonatów, o, właśnie z takiej talii kart i, i mieć ich, żeby można było korzystać z nich, żeby można było ich na przykład poprosić o napisanie konkretnego artykułu, bo są w tym lepsi, żeby mogli pójść zrobić zdjęcia, bo chcemy zrobić jakąś relację z jakiegoś wydarzenia. Jeżeli robimy relację, to możemy czasami poprosić kilka osób, żeby każda z nich napisała swój punkt widzenia dotyczący takiego wydarzenia. To się naprawdę bardzo ładnie potem komponuje i bardzo ładnie czyta. A im więcej jest takich L jak ludzie, tym jest łatwiej robić aktualizacje i zapełniać to treściami. No bo nie ma takiej możliwości, śmiem twierdzić, żeby jedna osoba naprawdę w przypadku dużego serwisu pisała, pisała, pisała i jeszcze raz pisała. Bo na to potrzeba czasu, na to potrzeba pomysłu na konkretne artykuły. One same nie przychodzą. Czasami trzeba troszeczkę poczekać, aż ten pomysł gdzieś tam się zrodzi, następnie się go opracuje, następnie znajdzie się materiał do tego, czy to zdjęciowy, czy prasowy, czy reklamowy. Co jest jeszcze do tego potrzebne? No potrzebne są chęci i pamiętajmy też o tym, że z reguły, na przykład my opowiadacze, no tak naprawdę robimy to hobbystycznie. Czyli to nie jest tak, że my wstajemy wcześnie rano i zaczynamy pisać dla serwisu, a kładziemy się z myślą, o czym ja będę jutro pisał. Więc jeżeli jesteście Państwo w podobnych warunkach, no to, no to naprawdę zalecam znaleźć sobie grupę zaufanych osób, którzy będą pisać. A potem, i to jest też ważna informacja dotycząca L, jeżeli Wasz serwis będzie się podobał, to odezwą się do Was ludzie z zewnątrz i też będą chcieli pisać. I to jest coś, co naprawdę powoduje, że tym pierwszym autorom, tym początkowej grupie redakcyjnej e, robi się po prostu miło.
Bo okazuje się, że ktoś gdzieś się odzywa i mówi, że chciałby napisać jakiś artykuł. Czasami też my do kogoś się odzywamy, widząc, że jest zainteresowany konkretnym tematem i namawiamy go do tego, żeby taki jakiś artykuł jeden, drugi, trzeci popełnił. Czasami nam się to udaje, czasami też nie, ale trzeba być przygotowanym na to, że jeżeli pojawiają się też ludzie z zewnątrz, to także pojawia się różnorodność tematów w danym serwisie. Bo znowu według licencji opowiadaczy portal to jest suma tekstów pisanych przez wiele osób. Ponieważ każda z tych osób ma inny styl, każda z tych osób może się na czymś innym znać, każda z tych osób ma inne zasoby, którymi może się podzielić, ale dzięki temu wchodząc na taką stronę widzimy, że to nie jest tak, ojej, znowu kolejny artykuł tego samego autora, to ja już wiem, o czym on będzie pisał. Nie. Tu widzimy jednego, tu drugiego, tu autorkę, tu kolejną autorkę i ta różnorodność powoduje, że moim zdaniem no po prostu serwis jest bardziej atrakcyjny dla tego naszego czytelnika. No i o to nam właśnie chodzi, żeby ten czytelnik wszedł, zainteresował się, jeżeli go to przyciągnęło, żeby wrócił i żeby ewentualnie w przyszłości także była z nim jakaś interakcja, czyli coś dla nas napisał, może się podzielił jakimś swoim zdjęciem, jakimś swoim wspomnieniem, a może jeszcze kogoś namówił do tego, żeby z nami współpracować. No i taka to jest nasza licencja na tworzenie portalu takiego jak strona w w w kropka opowiadacze historii kropka p l. Czyli jeszcze raz, portal to jest P jak plany, O jak otwarcie, R jak rozwój, T jak treści, A jak aktualności i L jak ludzie. I na koniec w bonusie, bo pewnie się zastanawiacie, do czego była potrzebna ta rolka, nie? Pamiętacie, ja o rolce nie wspomniałem. No z czym nam się kojarzy rolka? Rolka papieru nam się kojarzy z czym? Doskonała odpowiedź. Z rozwojem. A zatem rolka papieru to jest jeden z symboli naszej literki numer, literki trzeciej, czyli R jak rozwój. Jacek Górski, Opowiadacze Historii, stowarzyszenie, które od dziesięciu lat tworzy stronę internetową w w w kropka opowiadacze historii kropka p l. Zapraszamy serdecznie do odwiedzin, ale zapraszamy też serdecznie i namawiamy do tego, żeby tworzyć własne, lokalne strony internetowe, bo jeżeli jesteście Państwo takimi pasjonatami jak my, swojej dzielnicy, swojego miejsca, swojego hobby, które uprawiacie, to myślę, że w przyszłości być może pójdziecie w nasze ślady i wasze strony też będą tworzone według tej naszej licencji. Otwartej, więc spokojnie możecie z tego korzystać bez żadnego problemu, a może kiedyś będziecie chcieli się pochwalić, że to właśnie my natchnęliśmy was, żeby stworzyć taką stronę. Dziękuję pięknie, pozdrawiam z Gdańska, z Dolnego Miasta, Jacek Górski.